Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dziś pokażę Wam Fiata Punto drugiej generacji. Samochodzik jest z dwa tysiące drugiego roku. I tu widzicie koła opony trzynastki. Teraz sobie zobaczymy wlew paliwa. Tu musimy sobie go przekręcać kluczykiem. Jeśli chodzi o ten Fiat Punto drugiej generacji, tutaj już jest mój trzeci w moim życiu. Zakupiłem sobie już trzeciego, pomimo tego, że samochodzik tutaj strasznie szybko koroduje. Warto by było go sobie tutaj zabezpieczyć przed korozją. Ja to właśnie zrobiłem. Za chwilę Wam to pokażę. To już mój trzeci samochodzik. W pierwszym i drugim strasznie szybko poleciała podłoga i progi. Naprawdę w bardzo szybkim tempie, ale kupiłem za parę groszy tak naprawdę z dziurami, więc no nie ma co się dziwić. Zobaczcie, jak w dobrym stanie są reflektory lampy w tym samochodzie. Tutaj sprzedawca, no, rozmawiałem sobie z nim, to mówił, że sobie samochodzik trzymał całe, całe dwadzieścia praktycznie lat w zamkniętym pomieszczeniu w garażu, więc no nic dziwnego, że tutaj w tym przypadku nie zmatowiały, nie szarzały no, te reflektory w tym samochodziku. No a dobrze wiemy, że w dużo, no, w większości samochodów, jeśli chodzi o plastikowe reflektory, to te, one tutaj matowieją, no, no i po prostu nie ma takiego, takiej widoczności w ciągu nocy. Zobaczcie sobie nadkola, tu sobie wszystko wyczyściłem, zabezpieczyłem taką gumą specjalną antykorozyjną. No i myślę, że spokojnie taki Fiacik tutaj powinien mi wytrzymać bez żadnych dziur, plus minus pewnie pięć lat. Tutaj więcej mi nie daje, bo w moim przypadku samochodzik cały czas stoi na dworze, to raz. No i też no, jest dość sporo wilgoci, bo nawet teraz, kiedyś było tak, że w lato naprawdę, jeśli chodzi o pogodę nocną, to było po dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy stopnie, w ogóle praktycznie nie było ros. A teraz widzę, że co noc praktycznie jest rosa, to wiadomo, że to też oddziałuje na, na wszystkie elementy tej karoserii, podwozie. No i też na pewno zwiększa ryzyko rdzy rudej w samochodzie. Tutaj zobaczcie, sobie nakładałem tą gumę na całym samochodzie, jeśli chodzi o spód w podwoziu, i również później sobie jeszcze popsikałem sprayem srebrnym dodatkowo. Tutaj warto by było, jeśli sobie zakupicie taki samochodzik Fiata Punto drugiej generacji, to warto by było naprawdę od razu po zakupie, przed zimą sobie tutaj całego go wyczyścić i dobrze zakonserwować. Naprawdę, jeśli taki samochodzik, nie wiem, kupiliście za piątkę, szóstkę czy dziesiątkę, to naprawdę warto by było. No co innego, jak się kupicie jakiegoś parcha z dziurami, Za dwa tysiące, trzy tysiące, to wiadomo, że to nie bardzo się już opłaca już, no, męczyć się, czyścić te dziury i tak dalej. No chyba, że po prostu wszystkie części są naprawdę sprawne, silnik, na przykład też kielichy również od amortyzatorów, od sprężyny, to może było po prostu warto, no nie? Wszystko zależy jak leży. Tu zobaczcie, że w moim przypadku, jeśli chodzi o te kielichy, są naprawdę w bardzo dobrej kondycji. Myślę, tutaj widzę, ktoś jeszcze popsikał sobie sprayem czarnym. I tu jeszcze wam dopowiem, że jeśli chodzi o, o rynienki, to co jakiś czas sobie tutaj sprawdzajcie, gdy, nie wiem, samochód stoi wam pod drzewami, tutaj blokują się liście, jakieś patyczki, drobne zanieczyszczenia, tutaj sobie sprawdzajcie, czyście dokładnie te rynienki, bo naprawdę woda, która tam po prostu się magazynuje i stoi cały czas nieruchoma, to też powoduje właśnie korozję. Tu sobie uciąłem auto, alarm mnie denerwował, naprawdę <laughs> bardzo mnie wkurzał i też stwarzał problemy, bo pobierał duże ilości prądu. Tak przeważnie, nie wiem, z tego co się dowiedziałem i no, też testowałem, jeśli chodzi o samochód, pobór prądu w samochodzie, to powinien być na spoczynku po wyłączeniu wszystkiego zero przecinek zero pięć ampera, a w moim przypadku przy właśnie autoalarmie miał zero przecinek zero pięćdziesiąt cztery, coś chyba takiego. Naprawdę i w dość szybkim tempie, bez żadnej jazdy, na przykład nie jeździłem pięć sześć dni, no po prostu akumulator się praktycznie całkowicie rozładowywał. No to było strasznie problematyczne, więc pozbyłem się alarmu. Tak samo w poprzednich dwóch wersjach. W moim przypadku w tej wersji jest, no, jeśli chodzi o wersję wyposażenia, bardzo uboga. Nie ma w ogóle elektrycznych szyb, nie ma w ogóle e, wspomagania City e, i nie ma tutaj, co tam jeszcze, wspomaganie City, automa-, tutaj elektryczne szyby. Coś jeszcze było, czego nie ma. Aha, centralny zamek jeszcze nie ma. <laughs> To jest bardzo ciekawe, bo tutaj musimy każde drzwi z osobna sobie później blokować. Nie ma spilota, nie ma centralnego zamka. Naprawdę <laughs> bardzo ciekawe. Mi to akurat nie przeszkadza. Samochód naprawdę bardzo zadbany. Tutaj wydałem za niego pięć tysięcy trzysta złotych. E, tutaj wystawił sprzedający za sześć tysięcy, ale targowałem się oczywiście, więc wyszło mi pięć tysięcy trzysta. Tu widzicie, no nie ma tych właśnie dodatkowych klawiszy szyb. Ta starsza wersja.
Aha, i czego jeszcze brakuje? Tutaj tempomatu brakuje, brakuje jeszcze prędkość, coś, prędkościomierza. No jest kilka, naprawdę, to jest na minus w tym samochodzie akurat, że tej, w ogóle tych tutaj funkcji brakuje. A jeśli chodzi o elektryczne szyby, no to da się jakoś wytrzymać, jeśli chodzi o wspomaganie, no też, jeśli chodzi o mężczyznę, bo jeśli chodzi o kobiety, to naprawdę bardzo uciążliwe. I co ciekawe, jeśli chodzi o przejechane kilometry, zobaczcie, jest tylko osiemdziesiąt cztery tysiące i tego zakupiłem. Tu już przejechałem prawie, siedem, tak, siedemset dwadzieścia sześć kilometrów przejechałem, a było osiemdziesiąt dokładnie cztery tysiące kilometrów. Naprawdę bardzo mało, jak na samochód dwudziestoletni. I teraz Wam pokażę zmianę biegów w tym samochodziku. Jedynka weszła, teraz dwójeczka. A mamy jedynkę dopiero. Dwójeczka. Teraz oczywiście jest troszkę ciężej na spoczynku, ale przy włączonym silniku i w czasie jazdy to, to jest no, dość płynnie. O, jest dwójeczka, jest trójeczka, czwóreczka. Czwóreczka tutaj troszkę ciężko. Piąteczka i wsteczny. Wsteczny musimy tutaj sobie na samą górę. Jak widzicie, mieszek na samą górę, do tyłu. I tak abyśmy po prostu wbijali szóstkę. No jazda tym samochodem naprawdę jest bardzo przyjemna, szczególnie pewnie w mieście. Samochód jest, no, nie jest taki mały, na pewno jest większy od Fiata Pandy, jest znacznie wygodniejszy, a jeśli chodzi o spalanie, to naprawdę jest bardzo różnie. Można powiedzieć, że od czterech i pół litra do nawet ośmiu, dziewięciu. Wszystko zależy od tego, jak jeździmy, ile mamy bagażu. No, dobrze wiecie, że to na to po prostu wpływają różne czynniki. No, myślę, że spokojnie, jeśli byśmy jeździli w trasie, mieli naprawdę lekką nogę, pozamykane wszystko, tutaj w ogóle zero nawiewu i tak dalej w trasie, no myślę, że spokojnie moglibyśmy tutaj wyciągnąć cztery osiem, cztery siedem, jeśli chodzi o, o ten samochodzik i jeśli chodzi o, o to, że po prostu w tym samochodziku wszystko jest sprawne, tam sonda lambda, układ wydechowy, no i inne podzespoły, które po prostu no, są zależne od tego, od spalania po prostu.
paliwa w tym samochodziku. Bardzo mi się podoba ten samochód, dlatego też, że ma tutaj bardzo dużo schowków. Zobaczcie, chyba jest pięć, sześć, siedem, tu kolejne widzimy w drzwiach. Naprawdę bardzo duża ilość, jeśli chodzi o schowki. Lubię tego typu rozwiązania, szczególnie w takim samochodziku. Nie każdy samochód posiada tyle schowków. Na przykład, nie wiem, jakieś Toyoty, patrzyłem, Yariski, to mają tutaj deskę rozdzielczą strasznie zabetonowaną. To mi się nie podoba, raz, a dwa, właśnie też nie ma gdzie cokolwiek położyć. No wiem, że samochód nie powinien tutaj służyć do tego, żeby sobie gracić, no ale zależy wszystko od tego, kto do czego samochodzik potrzebuje i do czego mu po prostu służy. I otworzymy sobie bagażnik, zobaczymy, jaką tam posiada pojemność. No dość sporo, jeśli chodzi o takie auto, widzicie, miejskie, naprawdę dość sporo miejsca. To nawet dokładnie nie wiem, ile tutaj miejsca jest w litrach, chyba trzysta bodajże. Mamy z prawej strony tutaj butle, głośniki w tyle widzimy stereo. No głośników jest dwa, dwa, cztery, sześć. sześć sztuk na całym samochodzie. To naprawdę dość solidnie grają, dość, tutaj dość jakościowo. Ja na taki samochodzik tutaj można powiedzieć budżetowy. Aha, tu wam jeszcze pokazuję brak centralnego zamku. No niestety wszystko musimy tutaj ręcznie. To jest minus, ale jeśli jeździmy sami, to tak naprawdę nam to w ogóle nie będzie przeszkadzać. Aha, jeszcze wam to nie, nie powiedziałem, że w tym, ta wersja jest uboga o światła przednie przeciwmgielnych. Nie ma tych w ogóle świateł. I teraz widzicie samochodzik w całej okazałości. Naprawdę bardzo fajny stan. Myślę, że pięć tysięcy trzysta złotych w tych czasach, w czasach no, takiego lekkiego kryzysu, w inflacji, w tak dobrym stanie naprawdę no, bardzo no, opłacalna, opłacalna cena, jeśli chodzi o taki samochodzik. No, głównie do pracy tak naprawdę. I to wszystko. Cześć.